Przypominam, że do wygrania jest gra niespodzianka o wartości minimum pięćdziesiąt złotych. Wystarczy zostawić suba, łapkę, skomentować ten i ostatni film, zresztą wszystko macie w opisie. Poza tym warto wpłacać z moim kodem na G cztery, gdyż macie dodatkowo koło fortuny, gdzie możecie sobie coś przykładowo jeszcze wygrać. Yo, cześć, siemanko, z tej strony DRUSZOK. Dzisiaj jesteśmy klasycznie na G cztery Skins i jeszcze przed materiałem zachęcam was do wpisania kodu DRUSZOK. Kodzik da wam pięć procent więcej do wpłat na stronkę, wpłacicie sobie czym tak naprawdę chcecie. Stronka tylko dla osób pełnoletnich. No i kod DRUSZOK daje wam takiego milspeka za darmo. Więc przykładowo Glock za złoty czterdzieści cztery może być twój. Za darmo, za friko. Więc myślę, że warto, może być lepiej, może być gorzej. Otwórzmy sobie trzy razy smoczka. Okej, jest koska, nawet dwie. I patrzcie to! Patrzcie to, mamy tysiąc czterysta pięćdziesiąt złotych. Czyli mamy tysiąc sto złotych do przodu, ale to jeszcze nie wszystko, bo mamy profit. I poza profitem mamy jeszcze walutę eventową, którą możemy sobie wymienić i dostać za darmo, za friko, dosłownie dodatkowo, takiego tutaj maga. No wiadomo, że ten mag nie będzie jakoś drogi, ale jest za friko. Otwórzmy sobie Mister, Mystic Beast. Mystic Beast, prawie jak Mister O, ja, o. Zróbmy sobie bitwę, bo szczęście może się na skrzynkach takiego zwykłych troszeczkę wyczerpało z pierwszego tej rozdania. Tiger Speeda sobie wrzućmy, może mister Ginold, Exclusive, albo same premki dwie wrzućmy sobie. Raszyka B, a Windmilla. Hmm. A zróbmy sobie tak, dla niepoznaki. Konduktorek, cyk, cyk, cyk. No zróbmy coś takiego na trzech. Bitwa, no nie powiem, no troszeczkę nieco, nieco, troszeczkę gruba, troszeczkę, troszkę jest, nie? No ale ja mam nadzieję, że tutaj yy, szczęśliwa dla nas będzie, bo jak nie, no to kurde, średnio. Średnio, średnio. Pierwsza bitwa, czyli pierwsza skrzynia w sumie. Dla po prawej całkiem, ale to niedużo, to niedużo. Ginold. Pierwsza skrzynia dla, dla nas, albo dla po prawej, dla nas. Ale prawa też fajnie. Premium, pierwszy raz, dla mnie chyba. Dla mnie. Druga skrzynia dla mnie? Nie. Rush B. Dla kogo? Może dla mnie? Może nie. Czyli może też. A może nie. Okaże, że średnio. Dostał Windmill. Windmill rzuci nam, ok, łapy za, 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 za. pięćset trzydzieści trzy. Spoko. Spoko, elegancko, high. Jeszcze nożyk. Kurde, no jako jedyny dla nas nie nożyk. Master. Master, master. Kenny, Kenny, Kenny będzie drogi. czterysta prawie, no trzysta osiemdziesiąt trzy. Konduktor. Oj, tu już będzie ciężko, ale jeszcze są trzy skrzynki.
Tu już, kurde. No nie wiem, no ciężko, ciężko, no. Na pewno nie taki glut. No i Fire Serpent, no to by nam musiało oddać, żebyśmy sobie wygrali. Mamy to. Nie mamy, nie mamy, nie mamy. Czy mamy? Mamy! Nie mamy, nie mamy, kurde, no nie mamy, no. Ajajaj. No niestety, otwórzmy sobie może skrzynkę za expa. Pyk, pyk. No okej, to jest tysiak. Elegancko. Elegancko. Elegancko, elegancja Francja, elegancka Francja. Exus. Trzy razy. sto dwadzieścia polskich P L N-ów. A my dostajemy giwerę za tych P L N-ów mało, bo to jest trzy trzydzieści sześć. Zróbmy sobie bitwę. Ale tylko ze skrzynek takich, no załóżmy budżetowych, bo nie każdy ma taki budżet. Rzućmy sobie każdą skrzynkę po dwadzieścia złotych. Równe dwadzieścia. dwieście dwadzieścia. Zobaczymy, jaka skrzynka w miarę dwudziestu złotych rzuci nam, no coś nam rzuci może, no. dwieście dwadzieścia złotych. Czy to jest mało? To jest mniej na pewno niż w tysiącach, więc dwieście dwadzieścia złotych to jest tak spoko, mam luźne dwieście ponad złotych, chcę sobie coś otworzyć, więc może, może. I tu jest spoko. dwadzieścia trzy. Jest lekki plusik, zawsze coś. Emeczka. I to jest lekki plusik znowu chyba. I tu jest mo. Skrzynka za dwadzieścia złotych. O kurde, to mu daje teraz. O, widzicie? To jest nadal skrzynka za dwadzieścia złotych. No ma przewagę kolega tutaj. Oj, powiększył sobie ją. Troszeczkę doganiamy teraz. Troszeczkę, troszeczkę doganiamy. Oj. I troszeczkę już nie doganiamy. Take a look. I lekko znowu doganiamy. U F O. No i się oddalamy. No i box stop. Czy się przybliżymy na boksie? No nie. Się oddalimy. A na stopie? To na stopie się przybliżmy. Jak na boksie się oddaliśmy, to na stopie... No niestety. No niestety. Mi się wydaje, że Neptunik na zakończenie pierw testowym.
I ten laminat nie chce go trafić. Zaraz mówię, każdy kałach, każdy skin, tylko nie, tylko nie coś. O, o, o. I to jest idealny item na zakończenie. I ja wam mówię, że mamy proficik. Znaczy nie mamy w sumie, czy mamy? Sprzedajmy wszystko. A, jeszcze kontrakt. Bo mamy skinki. Jakbyśmy nie mieli, to byśmy sobie odpuścili, ale kontrakt? I no, jesteśmy dzisiaj tak sobie. Do następnego, cześć!